Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Zapewne słyszeliście, jeżeli oglądacie kanał Moc Słabości, to na pewno o tym, że ksiądz Jerzy Popiełuszko, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, wciąż objawia się pewnej Włoszce, której to opowiedział również, jak wyglądała jego męczeńska śmierć. A wiemy to wszystko na podstawie książki pani Mileny Kindziuk i księdza profesora Józefa Naumowicza, do których już mam kontakt i będę ich tutaj zapraszał na rozmowę na żywo, żeby porozmawiać o niezwykłych objawieniach błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki we Włoszech. Dlaczego ksiądz Jerzy Popiełuszko objawia się Włoszce, a nie Polce, a nie komuś z Polski? To jest kolejne pytanie, na które 2 tygodnie temu chcieliśmy sobie odpowiedzieć w poprzednim materiale poświęconym właśnie tym niezwykłym objawieniom księdza Jerzego Popiełuszki we Włoszech. Natomiast okazuje się, że owa Włoszka, do której przychodzi ksiądz Jerzy Popiełuszko, usłyszała od niego wprost, jaką śmiercią zginął, choć wiem, że jest to męczeńska śmierć, ale mówiąc konkretnie, jak zginął, bo oto na stronie 77 tej książki, której dodruk dotarł do nas kilka dni temu, tak, ta książka się sprzedaje w takiej ilości, w takiej, że tak powiem, prędkości, że już wydawnictwo musiało dokonać dodruku. Już jest dostępny ten dodruk w sklepiku mocwsłabości.pl. Na stronie 77 tej książki czytamy: Francesca Scobbi, czyli właśnie owa Włoszka, do której przychodzi ksiądz Jerzy Popiełuszko, 4 razy odwiedziła Polskę. Spotkała się z rodzeństwem księdza Jerzego, nawiedziła grób jego rodziców w Suchowoli. Zależało jej na tym zwłaszcza ze względu na panią Mariannę Popiełuszko, którą, jak twierdzi, w cudzysłowie poznała w trakcie beatyfikacji. Poznała w cudzysłowie w trakcie beatyfikacji. O co tu chodzi? Byliśmy również na Jasnej Górze przed obrazem Czarnej Madonny. Relacjonuje Giorgio i znów zaczyna śpiewać po włosku. Jest zakątek na tej ziemi. Giorgio, czyli mąż pani Franceski. Włoszka dobrze zapamiętała też pobyt w krakowskich Łagiewnikach, gdzie modliła się przed obliczem Jezusa Miłosiernego i przy grobie świętej Faustyny, na czym też jej szczególnie zależało. Wydaje mi się, że widzę w cudzysłowie życie, które prowadziła siostra Faustyna i jestem poruszona, jakie trudności przeżywała, przyznaje pani Franceska. To dlatego na szafce przy jej łóżku w sypialni we Włoszech oczywiście leży dzienniczek świętej Faustyny. Ale czytałam bardzo mało fragmentów. Trudno mi czytać, wyznaje. Swój egzemplarz dzienniczka ma przy łóżku także jej mąż. Podczas ostatniego pobytu w Polsce w roku 2017 pani Franceska pielgrzymowała śladami męczeństwa księdza Jerzego. Odwiedziła Bydgoszcz, Toruń, Górsk, Włocławek, no czyli tę trasę, która stała się ostatnią trasą w życiu księdza Jerzego. Na tej trasie został, jak wiemy, porwany i zginął śmiercią męczeńską. <clears throat> No i uwaga, największe wrażenie wywarła na niej tama we Włocławku. Myślę, że wielu z Was było przy tej tamie, przejeżdżało. Miejsce, z którego w październiku 1984 roku kapłan został wrzucony do zalewu na Wiśle. Długo nie mogła wyzwolić się od myśli o męczeńskiej śmierci księdza Popiełuszki, także po powrocie do domu, po powrocie z Włoch, po powrocie z Polski do Włoch. I mówi tak. Czułam się tak, jakbym współodczuwała ból, którego on wtedy doznawał. Wtedy proszono ją także, by podczas objawień zapytała księdza Jerzego Popiełuszkę o okoliczności jego męczeńskiej śmierci. On niespodziewanie sam jej opowiedział, gdy wróciła już do Włoch, do swego domu. Objawił się jej tam 13 września 2017 roku, dzień przed rocznicą swoich urodzin. Ksiądz Jerzy urodził się 14 września 1947 roku. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko powiedział do pani Franceski: po tylu spotkaniach, na których się modliliśmy, dzisiaj przyszedłem, ponieważ wiem, że chcesz mnie zapytać o moje męczeństwo. I tu trzeba by jedną rzecz wyjaśnić. Ktoś spyta, no ale jak święci mogą mieć wgląd w nasze serce, jak mogą znać intencje naszego serca, myśli naszego serca, to co niewypowiedziane.
To się mieści w tajemnicy świętych obcowania, bo oto nie jest to tylko jakaś zewnętrzna tajemnica, ale skoro całe niebo opiera się na relacji serca świętych z błogosławionych, szczęśliwych z Bogiem, to owa relacja przenika serca i również skoro tajemnica, prawda wiary świętych obcowania nie jest tylko jakimś zewnętrznym proszeniem, błaganiem o wstawiennictwo błogosławionych i świętych w naszych intencjach, no to również ta relacja nasza ze świętymi opiera się na spotkaniu serca z sercem. Dlatego myślę, że jeśli jakkolwiek można to określić, święci lepiej w cudzysłowie słyszą nas wtedy, kiedy modlimy się za ich pośrednictwem, sercem i w sercu, a nie tylko powtarzając jakieś formułki, przybierając pozy jakiejś tylko i wyłącznie zewnętrznej pobożności. A zatem ksiądz Jerzy Popiełuszko wiedział, że te myśli pani Franceski dotyczące jego męczeństwa przynoszą jej strapienie i nie może sobie z nimi poradzić, wciąż się zastanawia, jak ksiądz Jerzy zginął. Tak w istocie było. Już kiedyś przekazał jej wprawdzie messaggio. Messaggio to są te wiadomości, to jest bardzo dużo w tej książce. Wiadomości, objawień, prywatnych rozmów księdza Jerzego z panią Franceską, zapisanych, spisanych. Kilkadziesiąt stron takich właśnie messaggio. Przekazał wprawdzie messaggio na ten temat, ale teraz pragnęła pani Franceska dopytać go o szczegóły jego męczeńskiej śmierci. Opowiedział mi o tym, jak został porwany 19 października i jak był męczony, wyjawiła pani Franceska. I o tym, że był tak dotkliwie pobity, że zachłysnął się własną krwią i w ten sposób umarł. To sprawiło, że w chwili, w której był wrzucany do wody, nie czuł jej zimna. Momenty licznych tortur wydawały mu się wiecznością. Mówił, że kiedy czasami odzyskiwał przytomność, kiedy był męczony, bity, modlił się do Jezusa i Maryi, aby go zabrali, aby już więcej nie musiał cierpieć. Gdy dopytujemy Franceskę o szczegóły tego objawienia, powtarza dokładnie słowo w słowo to, co zapisała w swym notesie 8 lat wcześniej. Zaraz sobie przeczytamy, co to było. Pytana jeszcze raz, następnego dnia chętnie opowiadała, ale nie mówiła nic więcej ponad to, co 13 września 2017 roku zapisała w Messaggio. Jedynie sobie dokładnie przypomniała, co wtedy usłyszała. Nie chciała niczego dodawać ani interpretować.
A zatem co dalej z objawieniami, które otrzymuje pani Franceska, jak długo one będą trwały, jak długo błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko do pani Franceski będzie przychodził. Objawienia księdza Jerzego. Czytam znowu fragment z książki Niezwykłe objawienia księdza Popiełuszki we Włoszech. Objawienia księdza Jerzego jeszcze się nie skończyły. Ksiądz Jerzy nadal objawia się Włoszce, ale teraz już w inny sposób. Przestał dyktować mi przesłania, wyznaje pani Franceska. W roku 2017 pogorszył się mój stan. Dołączyły nowe choroby. Byłam tak słaba, że nie mogłam pisać, nie miałam na to siły. Trudno mi było utrzymać długopis i poruszać ręką. Wtedy jakby w odpowiedzi na to, co ze mną się działo, błogosławiony ksiądz Jerzy przestał prosić, abym cokolwiek zapisywała. Od tamtej pory przychodzi tylko po to, aby razem ze mną się modlić. Widzę go niemal codziennie, tak jak widzę was, tylko was mogę dotknąć, a jego nie. Tak samo jak przedtem. Modlimy się razem w różnych intencjach, rano albo wieczorem. Nie wiem czemu, ale proszę, żebym kontynuowała. Ona prosi, żebym mogła kontynuować zapisywanie. Tak, byłam zbyt słaba, ale teraz zaczynam się lepiej czuć. Znów mogę pisać. Przez ostatnie lata mogłam zanotować tylko kilka przesłań. Franceska wierzy, że nadejdzie czas, gdy znów otrzyma od księdza Jerzego messaggi. Obiecał jej, czyli wiadomości, obiecał jej w jednym z przesłań, że wróci, aby dokończyć dyktować naukę o Bożych przykazaniach. A zatem można spytać, kiedy to nastąpi. Pani Franceska wyznaje, tego mi nie ujawnił. Myślę, że coś na świecie musi się wydarzyć, że ksiądz Popiełuszko będzie mógł za pozwoleniem Ojca, Boga Ojca, kontynuować przesłania z nieba. Może wyjaśni, dlaczego różne niezrozumiałe rzeczy się dzieją na naszym świecie. Objawienia wyraźnie wpłynęły na życie duchowe obojga małżonków. Jak sami twierdzą, wzmocniły ich wiarę, zwłaszcza w miłosierdzie Boże. Samą widzącą zaś ksiądz Jerzy po każdym objawieniu pozostawiał w poczuciu takiego spokoju, jakiego nie doświadczała nigdy wcześniej, jak sama to ujmuje. Pytamy, które przesłanie uznaje ona za najważniejsze. Wszystkie są ważne. Cokolwiek powiedział, wszystko jest ważne, dla mnie wszystko jest ważne, po prostu wszystko. Po tych słowach zamyśla się głęboko, zamyka oczy, po sekundzie dodaje: może pokora na pierwszym miejscu.
Przesłanie księdza Jerzego mówiące o tym, że pokora ma być w naszej duchowości na pierwszym miejscu. Pokora prowadzi do wiary, pozwala bardziej się modlić i ufać w Boże miłosierdzie. Tak, pokora jest najważniejsza, ona prowadzi do raju. Teraz już wiecie wszystko o przesłaniach Popiełuszki. Kto chce wierzyć, niech wierzy, kto nie chce, niech nie wierzy, podsumowuje Giorgio, mąż pani Franceski. Franceska siedzi w fotelu, uśmiecha się serdecznie. I mógłbym wam długo czytać, będziemy do tej książki jeszcze wracać, te niezwykłe przesłania księdza Jerzego Popiełuszki, w których opowiada nie tylko o historii swojego życia, ale też o współczesnym świecie, o tych zawirowaniach, które się dzieją na świecie, wskazując na rozwiązania, które leżą w Bożym miłosierdziu, ale nie tylko. Wszystkiego błogosławionego wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Tam już na nas czeka błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.